Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym, szóstym bodajże odcinku Małolaty na Gigancie. Tadam! Przed wami odmieniona Emma. Yy, postanowiłam pójść za waszą radą i przebrać ją w ciuchy takie bardziej letnie, yy, ale nie martwcie się. <laughs> Nie będzie zbyt łatwo. Zabrałam jej trzysta simoleonów za, to, za ten t-shirt i za te spodenki. Buty to są te same, które miała, więc przyjmiemy, że to są te same buty. Nic nie musiała za nie zapłacić. Natomiast jeżeli chodzi o jej włoski, ja wiem, że ona ma czterysta pięćdziesiąt siedem simoleonów, ale pomyślałam sobie, że jest to jednak troszeczkę niewielka suma, więc nie starczyło jej na... Może nie tyle nie starczyło, co nie chciała wydawać na farbę, na swoją czarną farbę, więc przez jeden bądź dwa odcinki... Ty, młoda! <laughs> Ja ci pójdę do namiotu, wstawaj, musisz zająć się swoim ogródkiem, musisz podlać krowokwiata, więc przez najbliższe dwa odcinki będzie rudzielcem. Powróciła do swoich, do swojego naturalnego koloru włosków. Możecie sami stwierdzić, czy jej do twarzy, czy nie. No, podlewaj, podlewaj. Boże, jakie tu bagno. Jest naprawdę głodna. Powinna skorzystać z toalety. Wspominaliście też w komentarzach, że przy większych umiejętnościach um, ogrodniczych będzie mogła rozmawiać z roślinkami i przez to będzie mogła troszeczkę podreperować swoje towarzystwo. I podjęłam decyzję odnośnie imienia naszego krowokwiata. Zdecydowałam się, słuchajcie, na imię Milka. <laughs> Tak. Przeważnie, a raczej do tej pory, wszystkie moje krowokwiaty były płci męskiej, więc pomyślałam sobie, że teraz będzie mała odmiana, będzie to dziewczyna. A propozycję imienia Milka zaproponowało naprawdę wiele osób, co najmniej chyba z dwanaście. Więc um, po, chciałabym Was wszystkich bardzo serdecznie pozdrowić. Była to Wiktoria Fraszczak, Pozytywka Anonimek, Crazy Karolina, Snap, Snaperka Bobcia, przepraszam, jeśli, jeśli źle czytam, Kocham Merucha, mister Martyniaki B, Paula Krzemień, Monika Kruk, Zośk Samośk, Hania Zolkiewska, kot nazywany Danusia i Aleksandra Mruzek. Jeżeli mm, nie udało mi się wyłapać wszystkich nazwisk z propozycją imienia Milka, wybaczcie, starałam się. Dobra, weź rozpal ognicho, może byś coś zjadła, co?
Super, super.
Huh.
Dorzuć kłodę. Tylko nie spal namiotu.
Bokana. Huh.
No już marudzisz, Boże. Dopiero co wstałaś, do szkoły nie idziesz, czego marudzisz? Upiecz sobie pieczoną rybę, tylko nie złotą. Please. Złotą. Ja się zastrzelę. Biedna złota rybka. Będziesz do śmierci żyła na ulicy. Nie spełni twoich życzeń. Sama tego chciałaś.
Hmm.
Szybko, pospiesz się, bo musisz skorzystać z to i toja. Podlałaś wszystko? Huh, muszę cię kontrolować. O, tu trzeba odchwaścić. Dobra, później odchwaścisz. Wcinaj, wcinaj! E, tak też sobie pomyślałam, że może niekoniecznie y, Emma musi wracać do czarnego koloru e, włosów.
<laughs> Shiven.
Mogłaby zmieniać na wszystkie <laughs> kolory tęczy specjalnie, żeby, żeby się zakamuflować. Będzie miała, nie wiem, niebieskie, blond, e, będzie szatynką, będzie brunetką. Możecie mi dać znać w komentarzach, co myślicie o tym pomyśle. I co, smaczne? Znowu dieta rybna. Normalnie będziesz miała i już masz linię osa. <laughs> Normalnie modelka. Ona nie ma praktycznie bioder. <laughs> A, o, siusiu, dobra, dobra, jedziemy. Jedziemy! Tylko gdzie? Yy, może tutaj? Sami, sami. Tak się zastanawiam, na czym się dzisiaj skupić. Na łowieniu ryb, na kopaniu skałek, na znajdywaniu nowych jakichś roślinek. Nie wiem. Za jakiś czas wybierzemy się do granitowych kaskad, żeby ona troszeczkę pomieszkała sobie w lesie i tam poszukała jakichś ciekawych znalezisk. No już wiem, Boże! Już zeza robi.
Ciao.
<laughs> Ciśnienie w pęcherzu! Hilfe! To leć. Wow, ale masz farta. Chociaż raz cię samochód nie, nie potrącił. Wiecznie coś musi w ciebie wjechać. O Jezus! Ile prac domowych! Nastolatkowie w Oazie Zdrój nie przepadają za szkołą chyba. Ja cię, to chyba jej ziemniaki. No? <laughs> O Jezus. Jeszcze się nie zepsuły, jakim cudem. Dobra, podreperujemy troszeczkę twoją higienę. Umyj ręce, umyj zęby, później znowu umyj ręce. Możesz się odświeżyć.
No, szoruj, szoruj. Te bakterie i zarazki. Wydłub spod paznokci! Nie bądź świnka. Pokaż się. Jak ty wyglądasz w tych włoskach swoich? Już w ogóle zapomniałam, jak ona wygląda w tych swoich naturalnych. Tak długo widziałam ją w, tej, w tych czarnych włosach. Uuu, pewna siebie. No, szoruj, szoruj. U. O, o, dorosła? Agnieszka Ząb.
Mm-hmm.
Odczep się od nas. Nas tu nie ma. Łazienkowa Fata Morgana. Dobra, umyj jeszcze raz zęby. Na wszelki wypadek. Facet, to jest chyba... <gasps> Proszę. Chociaż tutaj jest taka ścianka. Jak on mógł władować się do toalety? To jest damska? Czy to bez różnicy? Bez różnicy. No fajnie. Dobra. Yy, nie, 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 nie rozmawiaj z nikim dorosłym. O, proszę, są dzieci. Nie poszły do szkoły. <gasps> Elena Zane! Zobaczcie, to jest moja simka! Z rodziny, w którą gram sobie prywatnie. Zobaczcie! Czyż ona nie jest słodka? <laughs> Moja simka. Tak, cześć, cześć Elena.
Malade.
Zapytaj, jak minął dzień.
Wograchop.
Popisz się strojem, pokaż jej, zobacz, zobacz, kupiłam sobie fajny t-shirt i spodenki na upalne dni.
Vorba. Gaba.
Popraw jej humor.
Wenfa. Nish.
<laughs> Wygłupiaj się.
Hmm.
Gdzie irytuj, gdzie dręcz, bez, dręcz bezlitośnie zwariowałaś? Opowiedz niewiarygodną historię.
Yaba.
I w czółko, lepa! W czółko, a tobie w brzuch!
Nerbu.
I w biodro!
Nerve.
Nie zbij okularów!
Oh, Chief.
Nie zbij jej super, hiper odlotowych różowych okularków.
Huh? Blob Abgor. Senzibi Jalurba Rinka.
Um,
Yakalo.
możesz się troszeczkę...
Shamara Gorsai.
O, może ją obejmij, chociaż nie wiem, czy się zgodzi.
Flazzle Bilba. Wesabu Ukinik.
Możesz poentuzjazmować się przyrodą.
Kapow. Nurchel Karenzi.
I zabieramy się do roboty, kobieto.
Tenova.
O, zgodziła się. Słodziak.
Wasabu Svenka.
Widzę, że jest i oliwka.
Sensibi Kiniku Swarspa.
Kto to jest? Miłosz Piskosz.
Shibin Bonds.
Matko, jakie tu zbiorowisko simów.
Flefinage Lamina.
Kto to?
Oh.
Zoe? Zoe? Zoe. Patel. Dobra, zostaw małą Elenę i, moja droga, mogłabyś najpierw zacząć od właśnie skałki czy ryby? Skałki czy ryby? Może najpierw skałki. Rozejrzyjmy się. Nie ma tu skałek?
Hej! Dobra, pauza, pauza, bo ona zaraz tutaj zacznie z całą dzielnicą się zapoznawać bez mojej wiedzy i zgody. Stokrotka? Stokrotka, Boże. Parcela jest pełna tych stokrotek. No jest tu coś ciekawego. Nie ma skałek? Serio? Serio, serio? O, może poszukaj żab. To będziemy je rozmnażać. No. Idź szukać żab. Nie zjadłaś tej ryby? <sighs> Kobieto. Czy to był nastolatek? Nie, dorosły. No to jak tutaj nie ma nic ciekawego poza... O, są cytryny. Możesz pozbierać później. Jak nie ma tu nic ciekawego, to wybierzemy się na jakąś inną parcelę. No, dajesz, dajesz. Boże, jaka ona jest blada. Jej mama nie była taka blada. Ojciec też nie był aż tak blady. Może to i dobrze. No, pokaż, co znalazłaś.
Uh. Ha ha!
Uważaj, bo cię żą... W... Żąw! Żąw, tak. Wąż cię ukosi. Żąw rządzi. Grzybiuszka ziemna. Rozmnażaj żabę z cętkowaną żabą, żabą liściastą. Słuchajcie, wymyśliłam nowe słowo. Żąw. <laughs> Już widzę te komentarze. Jak drzecie ze mnie łacha. Super, po prostu super. Na swoje usprawiedliwienie mam tylko tyle, że jest straszny upał i umieram. Tak, wiem, wiem, zawsze znajdę sobie wymówkę.
Nibor? Yaboya.
No, miałaś rozmnożyć i co? Rozmnożyłaś znowu grzybiuszkę ziemną. Szkoda. Nie możesz znowu. Dobra, skoro tutaj nie ma nic ciekawego na tej parceli, to wybierzemy się... Mm, może zaryzykujemy i wybierzemy się do Wierzbowej Zatoczki. Wybierzemy się do tego miejsca. A w jakim celu? Zaraz się przekonacie. Obyśmy się tylko nie nadziali na Sarę. Jest to bardzo, bardzo możliwe. I ona znowu spała do jedenastej, bo w tym namiocie nie może się dobrze wyspać. Późno kładzie się spać.
Śpi do południa, a później mamy taki krótki dzień simowy. Już prawie osiemnasta, niedobrze. Idziemy tutaj, idziemy tutaj do magicznego drzewa. I zobaczymy, co też się kryje w tym magicznym, zaczarowanym drzewku. Fajnie wygląda. No i co? Oglądasz?
Oh.
Nie za blisko, nie za blisko stoisz tego drzewa? Obejrzyj jeszcze raz. Jesteś nastolatkiem? Nie. Spadaj, spadaj, to nie chcemy z tobą rozmawiać.
Huh.
Obejrzyj ponownie. O, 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 podlej, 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 podlej. Fajnie gwiżdżesz. Wow. Alicja Kowal.
Lino.
No i co? Podlej jeszcze raz.
<laughs>
Proszę, przemów do nas magiczne drzewo. Sezamie, otwórz się.
Oh, Nibahana Filipini.
Co, nic z tego? Dawaj, podlewaj, nie marudź.
Ooh.
O co ci chodzi? Takie duże drzewo potrzebuje dużo wody.
<laughs>
Nie narzekaj. Proszę cię, nie narzekaj. czterdzieści trzy dni do zmiany grupy wiekowej. Ustawiłam jej na długie. No i co, już? Rozmawiaj o korzeniach.
Zompus Shishubi. Chobaba. Wibni Ufa. Yabo.
Jaki motylek piękny.
Shamagra Brahe.
No i co?
Gana Benu.
Otworzysz, otworzysz się sezamie?
Espana Bokana. Wisub.
Rozmawiaj o naturze. Zostaw telefon, ty nie masz telefonu.
Gafa. Derfna. Widaba. Hemshpa Jarjuk. Bluffy. Walbish.
No.
Scuba.
Drzewko, proszę, bo już godzina dziewiętnasta.
Wisub. Garul.
Please.
Scuba.
Otwórz się. Jej! Zbadaj, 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 zbadaj. Hmm, coś w tym się kryje.
Kalu. Ew.
Jakiś stary, spróchniały pień. No i? Może przyspieszę. Przygoda w drzewie. Ten pień jest o wiele większy niż na to wyglądał. Jest tu ciemno, ale w jakiś sposób nie straszno. Lekka poświata to jedyne widoczne światło, a szmer wody to jedyny słyszalny dźwięk. Mm, idź za dźwiękiem. Emma opuszcza się dalej. Jest nieco głębiej i nieco ciemniej. Cichy plusk daje jej znać, że właśnie weszła do płytkiego strumienia. Idź z nurtem strumienia. Emma wybiera nurt o najmniejszym oporze i ma nadzieję, że strumyk nie wpada do kanału ściekowego. Jej uwagę rozprasza eteryczna mgła, która świeci złowieszczo. Wejdź w mgłę!
Ah.
Idź na polanę, tak, idź na polanę. Tak, tak, chcemy podróżować. Już jakiś czas, jak nie, jak nie odwiedzałam tego miejsca. Może uda się wyłowić kolejne nasionko krowokwiatu. Ależ tu jest pięknie! I nawet jest kolorystycznie tak dobrana do, do tej poświaty. Na różowo, na czerwono. Dobra, najpierw to ja się rozejrzę za... Dobra, może spauzuję. Rozejrzyjmy się za jakimiś owadami, skałkami. Znajdę tutaj coś? Czy nie? Jakąś żabę na pewno znajdę. Dobra, przez ten czas możesz sobie tutaj podejść, ponapawać się. Wow. Szkoda, że nie można takiego świetlika złapać. No i co? Nie ma tutaj nic? Hej, dlaczego? Nawet żadnej żaby? Czy ja jestem po prostu ślepa? To niesprawiedliwe! Why? Ja tutaj specjalnie przyszłam, żeby coś znaleźć. O, te oczy! Zobaczcie. Emma, uważaj, bo co... O, jest! Boże, jestem ślepa. Jestem po prostu ślepa. Ale skałek to chyba tutaj nie znajdę. O, możesz poszukać żab.
Ooh.
Szukaj, szukaj, bo musimy je rozmnażać.
Mm.
Jaka mgła fajna.
Ah.
Wcale nie jest taka złowieszcza. Cętkowana grzybiuszka. Ta cętkowana żaba liściasta już ją mieliśmy. Dobra, rozmnażaj zę grzybiuszką ziemną.
Huh.
I co? Znowu wyszła grzybiuszka ziemna. Super. Ugh, na razie nie mogę rozmnażać. Okej, to weź może poszukaj jeszcze żabek.
Ah.
<laughs> Fajnie łapię te żaby. I co, i co, i co, i co? Znowu to samo. Dobra, sprzedam. I um, to może... Te dźwięki są fajne. Co to jest? Co to jest? Rosnące dzwonki. Mm, nie mogę zebrać. A tu, a tu, a tu? <gasps> Kwiat lwiej paszczy! No i pupa. Nie mogę zebrać. Tu jest kolejna żabcia. Chodź tutaj. I ta tęcza. I te oczy! Które przemawiają do Emmy. Chodź tu, podejdź, podejdź.
Ooh.
Jestem tylko taką większą żabką.
Oh.
Wędkuj na przynętę, wędkuj na marchewkę.
No i co, jaką żeś znalazła? Żabę bakłażan, cętkowana żaba bakłażan, cętkowana grzybiuszka i masz cętkowaną żabę liściastą. Troszeczkę się porelaksujemy.
Hmm.
Proszę. Mogłabyś złowić jeszcze jednego krowokwiata. Będzie weselej. Jak nie będzie nas na parceli, to będą mogły ze sobą gadać. Milka będzie miała towarzysza.
Ah.
Albo jakąś porządną rybkę może.
Ooh. Oh. Oh.
Złowiona nowa ryba. Jaka, jaka? Drzewo ryba? Wow, jak ona fajnie wygląda. Jeszcze jej nie widziałam. Jakie ma liście. Super, sto osiemdziesiąt osiem simalonów. Dobra, wyłów jeszcze coś egzo- egzotycznego.
Oh.
Co? Co to było? Co to było? Tilapia! Mm. Jakość wspaniała.
Oh. Mm.
Pstrąg. No, nieźle, nieźle. Ale szaleje. Tetra. Dobra, co jeszcze złowisz? Te oczy mnie naprawdę przerażają. Jeszcze Emma tak kątem oka to widzi. Nie boisz się? Serio? Ja bym uciekała z krzykiem.
Hmm.
Super, już jest północ. Dobra, kolejna tetra. To tego mogę się pozbyć.
<laughs> Ooh.
Czy tobie się nie chce spać? Uuu, i to jak? Dobra, za moment wracamy.
<laughs>
Uuu, kolejna nowa rybka, jakaś fioletowa. <gasps> Ale fajna, bojownik. Miałam kiedyś. Miałam kiedyś bojownika.
Ooh.
Dobra, wystarczy tego dobrego. Albo dobra, jeszcze ostatni raz. Ostatni raz, ostatni raz. Proszę, proszę, nasionko krowokwiatu. Albo bardzo drogą rybę.
Ooh.
Co to? Kolejna tetra. I dobrze, kochana moja, wracamy. Wracamy. Długo tutaj nie zabawiłyśmy. Szkoda. Ślicznie tutaj jest. Przepięknie. No zostaw już tę wędkę. Popylaj do domu. Aj, rozbraja mnie to. Teraz będziesz szła dziesięć lat. Szybciej, bo cię te oczy wciągną w krzaczory.
Looks Aloy?
Albo żołądź cię dopadnie. <laughs> Tak, chcę, by poszła do domu. Żołwów na pewno jest masę w krzakach. Ja już naprawdę zaczynam bredzić. Powinni mi odciąć dopływ tlenu! <laughs> Powinni mnie rozstrzelać. Dobra, jest noc, przebieraj się, bo zmarzniesz. Jadam. Dobra, najpierw musisz tak. O Jezus, nie ma tutaj toja. Nie skorzystałeś z toalety. Trudno, trudno. Milka, trzeba cię podlać? Nie trzeba. Hmm, czy ty masz jeszcze w wyposażeniu rybkę? Nie ma już tej ryby. Szkoda. Dobra, to możesz sobie upiec yy, kolejną rybkę. Pozwalam. Tylko nie tą. Tą sprzedam, bo jest droga. <laughs> Tą też nie. <laughs> Możesz sobie tą tańszą. <gasps> Ta jest droższa. Dobra. Możesz sobie tetrę. Ewentualnie bojownika. Nie wiem, jak się najesz taką małą rybką, ale niech ci będzie. Uuu, osiągnięty trzeci, trzeci poziom gotowania. Co z tego, jak ty i tak masz rybną dietę? Ups, ona naprawdę musi iść do toalety. Nie mogę korzystać z ubikacji w domach innych simów. I co teraz? I co teraz? Czy tutaj gdzieś na parceli znajduje się jakaś publiczna toaleta? Czy mieli to totalnie w nosie? Uuu, roślinki jak sparklują. Jest coś nowego? Marchew, marchew. <gasps> Pomidor! Przydałby się. Szałwia. Chryzantema. Znowu te stokrotki. I cytryna. Chcesz zaprosić Zuzię? Nie, lepiej nie. Zajmie ci namiot. I będzie lipa. No kurczę, nie ma tutaj naprawdę żadnej publicznej toalety. Narobisz do śmietnika i już. Mam to w nosie. Skałęcja! Wstawaj, nie idziesz spać. Wykop mi, bo dzisiaj nie wykopałaś w ogóle skałek. Wiem, że cię męczę. <gasps> Truskawola! Moje kochane truskawki! Zbieraj. Nieważne, że to dziczki. Zbieraj. No nie. Chyba będziesz musiała narobić w gaciory. Przykro mi.
Piąta nad ranem, nie! To jest jakaś masakra. Aż mnie korci, żeby kogoś odwiedzić i władować się komuś do toalety, naprawdę. Tu jest śmietnik, nikogo tu nie ma. Emma, nie wydziwiaj. Co to? <gasps> Cebula, cebuli nie mamy. Co, nie chcesz nic robić? Dobra, sama tylko chciałaś. No nie mam wyboru, muszę znowu wrócić na siłownię. <gasps> Ja się zabiję. Nadchodzi świt. A ona znowu będzie niewyspana. Nastanie nowy dzień, a ona pójdzie dopiero spaćki. Muszę to jakoś lepiej rozplanować. <laughs> Szybko korzystaj z tej toalety. Biegnij. Biegnij! Hmm. A może tę noc spędzi... A nie, tutaj jest jakiś sim. Będzie trochę dziwne, jak ona będzie spała tutaj na tej kanapie. Chociaż? Da się jakoś przestraszyć Sima, żeby uciekł stąd? <laughs> Chyba nie. Młody dorosły. Szymon Trzewik.
Down Yadavo. Ho ho ho.
O kurczę, jest ich tu więcej, tych simów. <gasps> Trener w siłowni. Hmm. Fajny ma wąsik. Mogłabyś przy okazji, jak tu już jesteś, umyć ręce, umyć zęby, znowu umyć ręce, znowu umyć zęby. Nie chcesz. Okej, będzie gleba. Nie! Wybacz. Wybacz. I'm sorry. I'm so sorry. Nie chciałam. <laughs> Fajna poza. Super, po prostu super. Um, mogłam zabrać ze sobą namiot. Dlaczego ja tego nie uczyniłam? Dobra, czy jest tu jakaś parcela i ławeczka może? A, może tutaj? Nie, ona będzie musiała chyba podróżować, żeby tutaj się znaleźć. Dobra. Tutaj jest jakaś kamienna ławeczka. Chodź, zdrzemniesz się. Chodź, zdrzemniesz się, kochana moja.
Ah, Garbafa.
<laughs> Jaka stołowana. Jejku, ona naprawdę chyba nigdy nie zarobi więcej ponad dwa tysiące simolonów. Przecież ja non stop wszystko wydaję. Ach, naprawdę. Muszę opracować jakiś lepszy plan działania. sześć godzin do zepsucia. Moja biedna. Ja cię kiedyś zabiję. Naprawdę. Będę miała cię na sumieniu. <laughs> Emma zaczyna szkołę za około godzinę. Raczej nie. Dobrze, kochani, ja w tym momencie zakończę odcinek. Kolejny raz panował totalny chaos. To nic, że gadałam od rzeczy. Uznamy, że <clears throat> miałam gorszy dzień. <laughs> Dziękuję Wam za uwagę. A, właśnie, i dajcie mi znać w komentarzach odnośnie yy, zmiany koloru włosów, tak mniej więcej co dwa trzy odcinki, żeby miała raz blond, raz niebieskie i tak dalej. Do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa!